Cześć wszystkim, z tej strony Equestrian Sport i witam Was w poniedziałkowym vlogu stajennym. Dzisiaj jedziemy do stajni. Słuchajcie, mam 2% telefonu, więc szybko Wam nagram wstęp. Dzisiaj nie wsiadam, ponieważ robię Maurycemu wolne lonże, ponieważ chodził od piątku, ale jutro już wsiadam, bo jutro mam wolne i będę jutro cały dzień w stajni. Więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Jeszcze Wam szybko powiem, że jadę do sklepu jeździeckiego zaraz, na szybko, ponieważ muszę kupić mu smaczki i lizawkę, ponieważ smaczki mi się skończyły, a on w sumie nigdy sobie nie lizał takiej lizawki niesolnej, więc ciekawe, czy będzie mu smakowała. I słuchajcie, ja już się zbieram.
Look as far as I can see, but you don't wanna talk to me, no. And not through words, not through songs, not through whispers, not through phones. When I look at you, I know that got me in a state of mind, traveling through wasted time. Think of how I will rewrite every single song. Walk as far as I can go now. I keep repeating, overgrown. I think of if you passing by, round the corner, meet my eyes. I don't know what we would say, but got me in a state of mind, traveling through wasted time. Think of how I will rewrite every single song. You got me in a state of mind, traveling through wasted time. Think of how I will rewrite every single song.
Dosłownie tak leje, bo słuchajcie, byłam przed chwilą u niego na pastwisku, dosłownie no nie czuję swoich palców, już go przyprowadziłam, on sobie trochę wyschnie. Pójdę po sieczkę i zacznę szykować sobie sprzęt na lonżę. Dobra, postawiłam was tutaj i słuchajcie, wyciągam sobie rzeczy.
Walk as far as I can go now. I keep repeating overgrown. I think of if you passing by, round the corner, meet my eyes.
Dobra, sprzęt już sobie wyciągnęłam, jeszcze sobie zaczepię nachrapnik do ogłowia. Dobra, już zaczepiłam nachrapnik. Tu mam wszystkie rzeczy, jeszcze pójdę po kawecan i weźmiemy szczotki i idziemy go szykować do stajni, ponieważ pada. Cześć koza, tu mamy świnię. Dobra, idziemy. Oj, o jest. Idziemy naszym skrótem do paszarni. Tu nie widać, ale leje. Dobra, spalam światło. Jesteśmy w paszarni. Jak wygląda nasza paszarnia? Proszę bardzo. Tu mamy jego sieczkę. Ona to jest taka sieczka. I ja daję mu garstkę sieczki przed ruchem. Dobra, opa. Żeby sobie nabudował mięśnie. Dobra, idziemy dać mu tą garstkę. I tu mam rozpiskę. Teraz tylko się nie zabić. O matko. O. Dobra. Proszę bardzo. Sieczka dla mokrego hucuła. Dobra. Już słuchajcie, na hali tutaj zaczęłam z nim wstępować. Ale jeszcze mu rozłożę drążki i ustawię kamerę. Ustawiamy drążki.
Dobra. Patrzymy, czy widzę te drążki. Chodź tu, koniu. Chodź, chodź. No chodź. Dobra, schowaj się tu na chwilę. To ja zobaczę, czy widać drążki. No tak średnio. Czekajcie, to przesunę wam kamerę. Dobra, tu jest lepiej. Widzicie ogólnie całe koło drążki. Więc jeszcze wam przybliżę i zaczynamy go lonżować. Dobra, myślę, że teraz jest git, więc zapraszam Was do oglądania mojej lonży. Dobra, jak dotąd jest super. Ja będę sobie kłusować i później nagram Wam coś pojedynczego z kłusa i później galop. Dobra, słuchajcie, ja ustawiłam mu ogólnie drążki na kłus. Już sobie zrobiliśmy pierwszą stronę. Ej, nie ciągnij mnie. Już sobie zrobiliśmy pierwszą stronę, teraz lecimy w drugą stronę. Pierwszej strony Wam nie nagrałam i rozkłusowania bez drążków, ponieważ uznałam, że tego no, nie ma sensu nagrywać. Nagram Wam już takie pełne drążki w drugą stronę.
Dobra, słuchajcie, na tą stronę było o wiele lepiej. Ja mu ustawiłam, znaczy ustawiłam mu drążki na kłus normalnie w drugą stronę i słuchajcie, po 3 razach było pięknie, w ogóle nie zahaczył, pięknie przechodził. Więc kończymy z kłusem. Jeszcze dam mu przerwę i sobie będziemy galopować i drążki. Przerwy nie będę wam nagrywać, mogę galop wam nagrać. Dobra, już skończyłam trening, jestem na myjce i coś wam nagram. Dobra, idziemy do boksu.
Słuchajcie, jest już ciemno, jest godzina 18:30. Ja właśnie idę na halę oglądać, jak moja trenerka będzie lonżować konia. Nie wiem, czy będę mogła wam to nagrywać, raczej nie. Ja już, słuchajcie, wszystko ogarnęłam, szczotki sobie jeszcze ogarnęłam. Jest ciemno. I słuchajcie, tak, jutro możliwe, że będę jeździć o 15, ale to jeszcze zobaczymy. I słuchajcie, no widzimy się później. Ale ładnie. Jest dosłownie taka tęcza. Idziemy na halę. Słuchajcie, nie jest tak ciemno jak normalnie.